Dzisiejszy odcinek edukacji antykorupcyjnej poświęcony jest przestępstwom korupcyjnym. Akademia Antykorupcyjna zajmuje się wszelkimi aspektami związanymi z przeciwdziałaniem korupcji. W ramach naszych szkoleń prowadzonych od dwa tysiące czternastego roku wzięło udział ponad dwanaście tysięcy osób. Mottem dzisiejszego spotkania jest: korupcja to nie tylko naruszenie zasad etycznych, ale przede wszystkim odpowiedzialność karna. Pierwszym z przestępstw korupcyjnych, można powiedzieć takim najważniejszym, jest artykuł dwieście dwadzieścia osiem Kodeksu Karnego. Jest to tak zwana sprzedajność urzędnicza albo powszechnie zwane przyjęciem korzyści. Artykuł dwieście dwadzieścia osiem penalizuje cztery rodzaje zachowań. Po pierwsze, każdy, kto w związku z pełnieniem funkcji publicznej przyjmuje korzyść majątkową lub osobistą lub jej obietnicę. Po drugie, każdy, kto w związku z pełnieniem funkcji publicznej przyjmuje korzyść majątkową lub obietnicę za zachowania stanowiące naruszenia prawa. Po trzecie, każdy, kto w związku z pełnieniem funkcji publicznej uzależnia wykonanie czynności służbowej od otrzymania korzyści majątkowej lub osobistej albo jej obietnicy lub takich korzyści po prostu żąda. I czwarty, kto w związku z pełnieniem funkcji publicznej w państwie obcym lub w organizacji międzynarodowej przyjmuje korzyść majątkową lub osobistą albo jej obietnicę lub takiej korzyści żąda albo uzależnia wykonanie czynności służbowej od jej otrzymania. To są penalizowane czyny w ramach kodeksu karnego, w ramach artykułu dwieście dwadzieścia osiem. Kolejny artykuł dwieście dwadzieścia dziewięć. Mamy tutaj tak zwane przekupstwo, czyli wręczenie korzyści, czyli druga tra- strona transakcji korupcyjnej. Tu również możemy mówić o tym, iż każdy, kto udziela lub obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej osobie pełniącej funkcję publiczną w związku z pełnieniem tej funkcji, podlega już karze pozbawienia wolności. Jeśli sprawca działa, aby skłonić osobę pełniącą funkcję publiczną do naruszenia przepisów prawa lub udziela albo obiecuje udzielić takiej osobie korzyści majątkowej lub osobistej za naruszenie przepisów prawa.
Po trzecie, każdy, kto udziela lub obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej osobie pełniącej funkcję publiczną w państwie obcym lub w organizacji międzynarodowej w związku z pełnieniem funkcji. Te trzy zachowania są penalizowane w ramach artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć. I tu należy zwrócić uwagę na jedną kwestię. Nie podlega karze sprawca przestępstwa, jeśli korzyść majątkowa lub osobista albo ich obietnica zostały przyjęte przez osobę pełniącą funkcję publiczną, a sprawca zawiadomił o tym fakcie organ powołany do ścigania przestępstw i ujawnił wszystkie istotne okoliczności przestępstwa, zanim organ ten o tym się dowiedział. To jest paragraf szósty artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć, który mówi, że jeżeli wręczyliśmy przestępstwo, zawiadomimy organy ścigania, zanim się one o tym dowiedziały, ujawnimy wszystkie okoliczności, nie podlegamy karze. Kolejny przepis kodeksu karnego to jest artykuł dwieście trzydzieści, płatna protekcja, powoływanie się na wpływy. Tutaj mamy penalizację zachowań każdej osoby, która powołując się na wpływy w instytucji państwowej, samorządowej, organizacji międzynarodowej albo krajowej lub zagranicznej jednostce organizacyjnej dysponującej środkami publicznymi, albo wywołując przekonanie innej osoby lub utwierdzając ją w tym przekonaniu o istnieniu takich wpływów, podejmuje się pośrednictwa w załatwieniu sprawy w zamian za korzyść majątkową lub jej obietnicę. Tutaj również mamy do czynienia z penalizacją takich zachowań w ramach artykułu dwieście trzydzieści Kodeksu Karnego. Kolejny przepis, artykuł dwieście trzydzieści a, płatna protekcja, pośrednictwo w załatwieniu sprawy. I tu również mamy penalizację zachowań każdej osoby, która udziela albo obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej w zamian za pośrednictwo w załatwieniu sprawy w instytucji państwowej, samorządowej, organizacji międzynarodowej albo krajowej lub zagranicznej jednostce organizacyjnej dysponującej środkami publicznymi, polegające na bezprawnym wywarciu wpływu na decyzję, działanie lub zaniechanie osoby pełniącej funkcję publiczną w związku z pełnieniem funkcji publicznej. Również tutaj takie zachowania penalizowane są w kodeksie karnym.
W tym przepisie artykułu dwieście trzydzieści a mamy również zapewnione, że nie podlega karze sprawca przestępstwa, podobnie jak w artykule dwieście dwadzieścia dziewięć, jeżeli wręczył łapówkę, korzyść została przyjęta lub obietnica, a sprawca zawiadomił o tym fakcie organy ścigania, zanim się one o tym same dowiedziały i wyjaśnił wszystkie okoliczności z tym faktem związane, no to ta osoba nie podlega karze. Następnym przepisem w kodeksie karnym jest artykuł dwieście trzydzieści jeden, powszechnie zwanym przekroczeniem uprawnień, niedopełnieniem obowiązków. I natomiast w paragrafie drugim mamy jak gdyby związane te zachowania z korupcją. W normalnym trybie artykuł dwieście trzydzieści jeden kodeksu karnego mówi, iż funkcjonariusz publiczny, który przekraczając swoje uprawnienia albo nie dopełniając obowiązków działa na szkodę interesu publicznego lub prywatnego, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Natomiast jeśli sprawca dopuszcza się takich zachowań w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej, no to tu mamy karę pozbawienia wolności nawet do lat dziesięciu. Czyli zachowania związane z przekroczeniem uprawnień, niedopełnieniem obowiązków w celu osiągnięcia korzyści majątkowej są bardziej restrykcyjne. Artykuł kolejny dwieście pięćdziesiąt kodeksu karnego jest to tak zwana korupcja wyborcza. Spenalizowane są dwa zachowania w ramach tego artykułu. Po pierwsze, każdy, kto będąc uprawniony do głosowania, przyjmuje korzyść majątkową lub osobistą albo takiej korzyści żąda za głosowanie w określony sposób. I drugie, każdy, kto udziela korzyści majątkowej lub osobistej osobie uprawnionej do głosowania, aby skłonić ją do głosowania w określony sposób lub za głosowanie w określony sposób. Tutaj te dwa zachowania mamy spenalizowane w ramach artykułu dwieście pięćdziesiąt a Kodeksu Karnego. Kolejny przepis Kodeksu Karnego dotyczący korupcji, penalizacji korupcji, to jest artykuł dwieście siedemdziesiąt jeden, poświadczenie nieprawdy w dokumencie.
I mamy tutaj, podobnie jak w artykule dwieście trzydzieści jeden, dwieście siedemdziesiąt jeden zwykłe fałszerstwo dokumentów, czyli funkcjonariusz publiczny lub inna osoba uprawniona do wystawiania dokumentu, która poświadcza w nim nieprawdę co do okoliczności mających znaczenie prawne. To jest wariant podstawowy tego przestępstwa. Natomiast jeśli sprawca tego czynu dopuszcza się w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej, no to ten wymiar kary jest wyższy. Kolejnym przepisem jest artykuł dwieście dziewięćdziesiąt sześć a Kodeksu Karnego, powszechnie, e, zwanym korupcją gospodarczą. O czym mówi artykuł dwieście dziewięćdziesiąt sześć a? Mówi o tym, że każdy, kto pełniąc funkcję kierowniczą w jednostce organizacyjnej wykonującej działalność gospodarczą lub pozostając z nią w stosunku pracy, umowy zlecenia lub umowy o dzieło, żąda lub przyjmuje korzyść majątkową lub osobistą lub jej obietnicę w zamian za nadużycie udzielonych mu uprawnień lub niedopełnienie ciążącego na nim obowiązku, mogącego wyrządzić tej jednostce szkodę majątkową albo stanowiące czyn nieuczciwej konkurencji lub niedopuszczalną czynność preferencyjną na rzecz nabywcy lub odbiorcy towaru, usług lub świadczenia, no to te zachowania penalizowane są w kodeksie karnym i określane są jako korupcją gospodarczą. Tej samej karze podlega, kto udziela albo obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej. Podobnie jak w przypadku korupcji w artykule dwieście dwadzieścia dziewięć, ten wręczający, jeżeli zawiadomił organy ścigania, zanim się one o tym dowiedziały, że wręczył, że łapówka została przyjęta, ujawnił wszystkie okoliczności z tym związane, on w takim przypadku wyjątkowym nie podlega karze. Następny przepis kodeksu karnego związany z korupcją to jest artykuł trzysta pięć. Udaremnienie lub utrudnienie przetargu publicznego. Mamy tutaj określone dwa spenalizowane zachowania. Po pierwsze, kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej udaremnia lub utrudnia przetarg publiczny albo wchodzi w porozumienie z inną osobą, działając na szkodę właściciela mienia albo osoby lub instytucji, na rzecz której przetarg jest dokonywany.
I po drugie, każdy, kto w związku z pełnieniem z publicznym przetargiem rozpowszechnia informacje lub przemilcza istotne okoliczności mające znaczenie dla zawarcia umowy będącej przedmiotem przetargu, albo wchodzi w porozumienie z inną osobą, działając na szkodę właściciela mienia, albo osoby lub instytucji, na rzecz której przetarg jest dokonywany, no to te dwa rodzaje zachowań są penalizowane w ramach artykułu trzysta pięć Kodeksu Karnego. Teraz przechodzimy do pakietu penalizacji zachowań korupcyjnych w ustawie o sporcie. Takim podstawowym przestępstwem korupcji w sporcie jest artykuł określający zachowania korupcyjne w sporcie, jest artykuł czterdziesty szósty ustawy o sporcie. On mówi o tym, iż każdy, kto w związku z zawodami sportowymi organizowanymi przez Polski Związek Sportowy lub podmiot działający na podstawie umowy zawartej z tym związkiem lub podmiot działający z jego upoważnienia przyjmuje korzyść majątkową lub osobistą lub jej obietnicę lub takiej korzyści albo takiej obietnicy żąda w zamian za nieuczciwe zachowanie mogące mieć wpływ na wynik lub przetarg tych zawodów, to jest penalizacja w trybie podstawowym i tak samo podlega każdy, kto udziela lub obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej. To jest określane mianem korupcji w sporcie. Oczywiście kolejny artykuł ustawy o sporcie, artykuł czterdziesty siódmy, mówi o nieuczciwych udziałach w zakładach bukmacherskich. I tutaj penalizacji podlega każdy, kto mając wiadomość o popełnieniu czynu zabronionego w korupcji sportowej, bierze udział w zakładach wzajemnych dotyczących zawodów sportowych, do których odnosi się ta wiadomość, albo ujawnia tę wiedzę w celu wzięcia udziału przez inną osobę w takich zakładach, podlega karze pozbawienia wolności nawet do lat pięciu. Kolejny artykuł z ustawy o sporcie, artykuł czterdzieści osiem, to jest płatna protekcja w sporcie. Penalizowane są dwa rodzaje zachowań. Każdej osoby, kto, która powołując się na wpływy w Polskim Związku Sportowym lub podmiocie działającym na podstawie umowy zawartej z tym związkiem lub podmiocie działającym z jego upoważnienia lub wywołując przekonanie innej osoby o istnieniu takich wpływów lub utwierdzając ją w przekonaniu o istnieniu takich wpływów, Podejmuje się pośrednictwa w ustaleniu określonego wyniku lub przebiegu zawodów sportowych w zamian za korzyść majątkową lub osobistą lub jej obietnicę. Za to grozi do ośmiu lat pozbawienia wolności. I drugi przypadek. Każdy, kto udziela lub obiecuje udzielić korzyści majątkowej lub osobistej w zamian za pośrednictwo w ustalaniu określonego wyniku lub przebiegu zawodów sportowych polegające na bezprawnym wywarciu wpływu na zachowanie osoby pełniącej funkcję w Polskim Związku Sportowym lub podmiocie działającym na podstawie umowy zawartej z tym związkiem lub podmiocie działającym z jego upoważnienia w związku z spełnioną, spełnieniem tej funkcji, również podlega karze pozbawienia wolności do lat ośmiu. Oczywiście w ustawie o sporcie, podobnie jak w kodeksie karnym, jest tak zwana klauzula bezkarności, która mówi, że nie podlega karze sprawca przestępstwa, jeśli korzyść majątkowa lub osobista lub obietnica zostały przyjęte, a sprawca zawiadomił o tym fakcie organ powołany do ścigania przestępstw i ujawnił wszystkie istotne informacje, okoliczności, zanim organ ten o tym się dowiedział. Proszę Państwa, to można powiedzieć tych dziesięć podstawowych określeń zachowań przestępczych jest spenalizowanych w polskich przepisach karnych. I to jest sprawa, którą musimy mieć świadomość, musimy znać odpowiedzialność za określone zachowania związane z korupcją. O tym wszystkim mówimy na naszych szkoleniach, zarówno na szkoleniach antykorupcyjnych czy szkoleniach etycznych. Tutaj również o tym wspominamy, budując pewne kodeksy antykorupcyjne czy też polityki antykorupcyjne. Uczulamy na te zagadnienia, szkoląc antykorupcyjnych oficerów. Poruszamy też te zagadnienia w ramach audytów antykorupcyjnych, budowaniu polityk prezentowych, w trakcie przygotowania procedur, wdrażania, obsługi z kwestii związanych z sygnalistami. To bardzo jest istotna sprawa również przy prowadzeniu postępowań wewnętrznych, dochodzeń, śledztw. No oczywiście te wszystkie przepisy karne mogą się wiązać z tym, iż no będziemy mieli niespodziewaną wizytę organów ścigania. Oczywiście te wszystkie zagadnienia, które przed chwilą wspomniałem, oraz cały pakiet bezpieczeństwa antykorupcyjnego Akademia Antykorupcyjna oferuje Państwu w ramach tak zwanego kompleksowego abonamentu antykorupcyjnego. Tak jak powiedziałem, przeszkoliliśmy dotąd ponad dwanaście tysięcy osób. Nasze szkolenia są bardzo praktyczne.
Prowadzą je osoby z dużym doświadczeniem zarówno praktycznego ścigania i zapobiegania korupcji w Polsce, jak też i z dużym doświadczeniem dydaktycznym. Nasze standardowe szkolenia antykorupcyjne z trenerem trwają około sześciu godzin, ale też robimy szkolenia krótsze, dłuższe, a nawet szkolenia dwudniowe. Szkolenia to prowadzimy albo w siedzibie podmiotu zamawiającego, albo też robimy za pośrednictwem platform internetowych M S Teams lub innych uzgodnionych z państwem. Co otrzymają od nas uczestnicy? Bardzo przydatną, praktyczną wiedzę merytoryczną, ciekawe, praktyczne zajęcia, zaświadczenia, certyfikaty, materiały szkoleniowe lub dekalog antykorupcyjny i po naszych szkoleniach dajemy naszym słuchaczom wsparcie poszkoleniowe. W ciągu trzydziestu dni po zakończeniu szkolenia mogą do, do nas dzwonić, pisać i pomagamy im odpowiadać na różne wątpliwości, które nie były rozstrzygnięte może tak do końca, które nie pojawiły się w trakcie szkolenia, a o których później nasz, nasi słuchacze sobie pomyśleli. Oczywiście te trzydzieści dni jest takim okresem symbolicznym, istnieje możliwość ustalenia dłuższego okresu wsparcia. Na stronie Akademii Antykorupcyjnej, akademia antykorupcyjna kropka p l, znajdziecie Państwo szeroką ofertę naszej działalności, nie tylko szkolenia etyczne, antykorupcyjne. Mamy również, prowadzimy audyty antykorupcyjne, postępowania związane w sprawach korupcyjnych, wdrażamy normę trzydzieści siedem tysięcy jeden, system przeciwdziałania zagrożeniom korupcyjnym. Oczywiście zajmujemy się też normą trzydzieści siedem tysięcy dwa dotyczącą sygnalistów, całą kwestią spraw, aspektów związanych z obsługą sygnalistów, z dobrą organizacją samego całego systemu. Kończąc dzisiejsze spotkanie, zapraszam Państwa do bezpośredniego kontaktu z Akademią Antykorupcyjną. Serdecznie zapraszam do kontaktu przez info małpa akademia antykorupcyjna kropka p l, telefonicznego kontaktu, jak Państwo widzicie. Wszelkie sprawy, które, którymi się zajmujemy, są opisane na stronie w w w kropka akademia antykorupcyjna kropka p l. Zapraszam do kontaktu. Do widzenia.